Siemano wszystkim, z tej strony Void i widzicie tutaj B T B F A cztery, która wyszła wczoraj. Zaprezentuję wam wszystkie klasy Assault, Engineer, Support i Recon. I no opowiem wam ogólnie, co o tym sądzę, jakie mam swoje porównania. Będziecie widzieć B F A możliwe, że na zmianę z Outlastem na razie. Jak skończę Outlasta, to z innymi, nie wiem, do kiedy jest ta beta. Dobra, to jest nasz czołg. Ogólnie masowy rozpierdziel wszędzie, bo to jest w końcu B F. Jest ludzi na mapie, zaczynam ze statami siedem dziewięć, a ludzi jest na mapie około sześćdziesięciu dwóch, a znaleźć ludzi na tej mapie nie jest, powiem wam, łatwo. Mogę do tego wejść? E. Je, moździerze. Je, nie, nie, nie wychodź z tego, no. O, o, o. A! Dobra. Grałem w B T B F A trzy na Xboxie, ale powiem wam, potem jeszcze kupiłem B F A. <laughs> Last Man in Squad. No fajnie. Czyli nie mogę zginąć generalnie. O, o, tam. Chodź tu, koko. Skąd? No, ale snajper. Jaki dobry. Ja go zdejmę. Teraz wam zaprezentuję snajperkę T S L R cztery. <coughs> Te mecze są strasznie długie, wam powiem. Mapa jest oczywiście jedna, bo to jest beta. Ale nie powiem, zapowiada się ładnie. Jeśli chodzi o bullet dropa, to zlikwidowali go totalnie. Ale opóźnienie. E, zlikwidowali go totalnie. Nie ma już takiego czegoś, że strzelacie w pizdu, a pol-, bu-, polet. A pocisk wam upada. O, czemu ja zawsze myślę, że to jest wróg? Ginie. Dobra. Ej, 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 tam jest wróg. Tam jest wróg! Nie, czemu ja go nie widzę? Aha, to jest czołg, dobra. Czyli zginąłem. Dlaczego ja prezentuję teraz takiego skilla? No nie wiem. Oczywiście dziś musimy czekać dziesięć sekund, bo to jest B F. Dobra, o czym jeszcze mogę powiedzieć? O, o, o! Yeah, ale będę dobry, jestem strasznie dobrym snajperem teraz. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ej, czemu strzeliłem? Eee, quick scope! Quick scope! O, gdzie oni są? Paki! O, o, nie. No, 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 chodźcie, chodźcie. No! Cokolwiek. <gasps> No super. <laughs> Ja jeszcze wiedział, gdzie jest spadochron, teraz już wiem, na spacji.
Dobra, gdzie są wrogowie? Dobra, zrespię się na B. Muszę kogoś zabić tą snajpą. Snajpienie jest, powiem wam, lepsze niż w trójce. Dużo lepsze, nie trzeba się tak wysilać nad tym bullet dropem, to w sumie też nie dawało. Też nie było takie super ekstra. Tam to ja kogoś widzę na radarze. W B F-ie trójce nie za bardzo radziłem sobie z radarem. Mogę się mylić, że tam nie było tych kropek. Tylko nasi. Ale to nie jestem na stu procentach pewien. Dobra. Teraz szukamy wrogów. Mówię wam, jest sześćdziesiąt ludzi na mapie. Ale znaleźć tu kogoś to jest serio cud. O, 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 za mną jest coś. No. Tu ktoś jest. Tego nie widzę. Wszystko za czołgiem. Biegniemy! Rambo ze snipą. A mam piętnaście F P S-ów. Mój komputer nie wydala na tej grze. Ale myślę, że jakoś będziecie umieli to obejrzeć. Ja miałem mówić o tej grze. Nie mam pojęcia co. W każdym razie ta mapa jest dużo, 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 dużo większa niż na becie B F trójki. Jeśli chodzi o skoki, kładź-, o, kładziemy się tak samo, kucamy tak samo. Zbytnio różnic nie ma, nie, nie. O, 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 dzień dobry. No. Je, czołg. <laughs> Ej, to może po tym przyjechać. O, o, o. Ajajajajaj. Ajajajajaj. God damn it. Dobra. Eee, no, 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 nie, coś do mnie strzela? Czy nie? Jeju, jeju. O, to jest szpara? O, ty w dupę, oni mogą to rozwalić. Dobra, zmienię klasę. Pokażę wam inne. En-, Engineer. Już bazuka ma jak... Ma R P G. Może rzucę coś, coś też coś z M W trzy, bo jednak mam to na kompie. O, o, myślę, że to jakiś wróg. <laughs> To by było takie miłe. Taki dzień dobry. O, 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 helikopter, helikopter. Gdzie, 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 gdzie helikopter? Chodź tu. Dobra, to znasz helikopter. Jebut. Och, tung! No, czemu to ich nie zabiło? <laughs> A tung! Yeah! Dobrze. Ojeju, jeju, jeju, jeju. Tam coś jest? No i już go nie ma.
Lub. Dobra, tam nikogo nie było. To jest moja ulubiona klasa, wam powiem. Ulubiona. Czołg? Po czołgu. Trafię go? Nie, chyba go nie trafiłem jednak. Uh! No scope. Dobra, już po nabojach mam. Ej, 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 chłopaki. Chłopaki. No, jak ja tu mam wejść? To skakanie nie działa. Ogólnie beta mi się podoba. Nie powiem. Jakbym miał lepszy komputer, to bym w nią grał. Ale tak. O, ale odrzut! Ale odrzut! Je, on mi z bazuki nawala. Dobra, muszę po... O, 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 on tu płynie! No i bardzo ładnie. Nie wiem, czy to jest to takie coś jak padlinożerca. Bo brakuje mi amunicji. Nie raz. Brakło mi już. Przez to moje sześć kili. Dzień dobry. Jesteś bardzo miły. Tak dajesz mi kile. Chciałbym przeładować broń. O, pływanie. Żabeczką? Kraulem. Żabeczką? Kraulem. Okej. Ten mecz będzie trwał jeszcze z dwadzieścia minut. Jak nic. Dobra. Jeszcze pozabijam trochę. Chociaż trochę. Tu nikogo nie ma. Ja jestem uratowany. Tu. Pójdę tu, bo tu mam osłonę jako tako. No, skacz! No, ale lipa. Dobra, tu jest ławeczka. Ej, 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 ej. Dobra, z tamtego nie strzelam, bo wtedy będą mnie widzieć na radarze, nie mam tłumika. O! Jest, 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 jest. O lagach chciłem, o lagach chciłem. Jestem dobry na lagach. Ale jestem dobry na lagach. Tu jest sześćdziesięciu ludzi, ej. Niech się wszyscy na mnie rzucą. Będzie źle. W każdym razie nie będzie dobrze. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Za czołgiem na pewno biegną. To mogę założyć. <gasps> Mnie nie widział. Się go boję. Yeah. Okej. To jest ich czołg, tak? Eh. Ja tam się ich nie boję. No. No, ja czekam kulturalnie, aż podejdziemy i takie solo. Wiecie, jak się to odbywa. O, support, support, to będę supportował. Będę wszystkim dawał życie. Wszystko. Dobra, ja chcę tu, ja, ja chcę tu, ja chcę tu!
Weźcie, no. I mogę się tak zrespić? Tak. O! Ale mega, aha, to jest mój resp, dobra. Czyli mogę się tak zrespić. No. No, hej. Paki, mam problem. O, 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 helikopter. Helikopter. Dobra, teraz wam prezentuję, jak się lata helikopterem. Okej, mam nadzieję, że kogoś zabiję. O, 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 widzę kogoś. Nie, nie widzę nikogo, ale widzę czołg. Ej, dlaczego on... Wyjdź. Je, uratowałem się. Nie mam pojęcia, co klikać, żeby wyjść z tego. Ale klikłem wszystko i chyba podziałało. Den, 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 na żywioł. Tak się nigdy nie biega. Przynajmniej nie w kodzie, ale się tak nie biega. Chyba będę robił tak, że na zmianę będzie raz let's play, raz będzie jakiś gameplay. Albo z tego, albo z <clears throat> koda. Yy, to jest manekin. Den, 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 den. No, nie mówcie, że... No, mówię wam, jest trzydziestu ludzi w przeciwnej drużynie. Jak ja tu mam kogoś znaleźć, to to jest po prostu cud. Te mapy są za duże, to powinno być stu ludzi w jednej drużynie. No chociaż to by było już takie trochę Call of Duty. No gdzie oni są? No, na Xboxie pewnie i na P S trzy zrobią mniejsze mapy. Znaczy może... Sorry, nie mniejsze mapy, ale będzie, na pewno nie będzie tyle ludzi co na P C. Na P C można było w B F dwa grać w sześćdziesięciu, a na Xboxie chyba w trzydziestu, coś takiego. No stu. Wiem, że w pizdu ich było. Ej, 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 czołg, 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 czołg. Co jest? Dobra. Zakończę tą lamerską grę. Jeśli dotrwaliście tutaj, to wielkie dzięki. Dobra, to by było to tyle. Dzięki, bye.